Elo! Dzisiaj sobie gramy Przetrwaj 99 nocy w lesie. Ej, patrzcie, z tej klasy, oczywiście mojej tej, co mi losowe przedmioty wypadają. Wypadł ten. Rewolwer. Oczywiście węgiel trzeba poszukać. Ten to widzę, że ma ten, klasę Cyborga. No i dobra. Hop. Otwieram drzwi. Wszystko biorę. Dobrze, już mam więcej. Pierwsze dziecko będę mógł od razu. Chociaż nie wiem, czy będzie mapa odblokowana aż na tyle. A tu następny wypadł. Mam to narzędzie niestety. Niby coś, jakaś aktualizacja gry teraz jest, że... Dobra, tu dam. Jest o! Że jest mini wróżkowy jakiś świat niby. Coś tu faktycznie jest. To świetnie wygląda. Orzechy! Musisz posadzić to... Dobra, nic nie zrozumiałem z tego. Jestem jakoś bardzo dobry w angielskim nie jestem, ale... Ogień osiągnął 100%. Dobra, ja idę po dziecko. Idę rzeczy odłożyć i od razu po dziecko idę. Nie wiem, tak się ściemniło, jak ja byłem tam, gdzie ta wróżka. Czyli tutaj już mógłbym zrobić w sumie. Ja tu już nic nie zrobię, niestety. Dobrze. Lecimy sobie. Jak najszybciej po pierwsze dziecko. Oczywiście jak taką fajną rzecz dostałem na początek, no to bardzo fajnie jest, że będę mógł szybciej sobie dziecko uratować. Będę musiał to szybko zrobić, żeby znowu mieć mnożnik.
Dobrze. Strzelamy go. Tego też. Tego to już sobie... Tu już nie widać ich. Coś nie trafiłem. O co chodzi? I teraz z ostatnim to już sobie chyba poradzę. A bo ich dwóch jest. To źle. Idę sobie szybko od razu. Dobra, chyba pierwszego dnia nie uratuję dziecka, niestety. Muszę choćby chwilę poczekać. Flet ma? Fajnie bardzo. Gdzie było to dziecko? No szybko. Chcę już mieć od razu trzeci dzień, a nie drugi. Tu. Nawet mapy nie mają, serio. Słabo trochę, ale szybko trzeba dziecko uratować. Tutaj jest. Ty nie jesteś mi potrzebny. Potrzebuję tylko ciebie. Dzień już jest. Nie, dobra, już nie zdążę. Aha, w sumie i tak będzie ten dzień, bo ja sobie przecież łóżko wybudowałem, no. Zapomniałem. Całkiem. Serio. Dobra, tu jest wywalony ten, to weźmiemy sobie. O! Więcej jedzonka. Dobrze, dobrze, dobrze. Wszystko bierzemy chyba. O, nie wiem, czy zmieszczę, ale może być trudno. Gdzie jest ognisko? Czy się... Nie, nie wypaliło się na szczęście. Ja już myślałem, że się wypaliło. Te bronie fajne mają takie, ja nie mam niestety. Już nie wiem, co ten żołądź. Nic nie można z tym żołędziem zrobić. Nic nie można z tym żołędziem zrobić. Oj, to już nie dla nich.
Aha, uratowano zaginione. No w sumie tak. Dobrze, i sobie tutaj możemy na starcie wziąć. Aha. No. Dobra. Dobra, siekiera oczywiście. Teraz nie wiem, co w końcu brać. No dobra. Włócznia. Gdzie oni są? Dobra. Nie chcę. O, tu. Dobrze. To już można następne łóżko zrobić. Nice. <laughs> Ale mu rozwaliłem. Hello! <laughs> Sobie mu zwierzaka. Bo chciał go oswoić. W sumie tak mało zostało tego, że kilka drewna wystarczy i będzie chyba już z głowy. 6 powinno wystarczyć, ale no dobra. Niekoniecznie oczywiście. Gdzieś głęboko w lesie. Okej, osiągnął 100%. Ej, nice. Osiągnął 100%. Ja tu biegnę. Prosto. Czy tak delikatnie prosto. Czy tak... Dobra. Beznadziejne to jest, że ja tak robię. Tylko oni mogą mapy jeszcze nie zbudować. Ja lecę dopiero później. Nie wiem, za ile tych jest. Można by to... Ja chciałem mapy, no. Stawiasz mapę. Stawiasz. Dobra. Po 2 latach. Po skrzynki co se zaraz pójdę. Najpierw trzeba zobaczyć, czy w ogóle można dziecko następne uratować. XD. Co to jest? Wypad. Co ty tu normalny robisz? A, bo tego nie mogę przecież.
A to jest jakieś dziwne, serio. Duży. To jest jakiś biom. To nie zastępuje przypadkiem biom lawowy? Tak to wygląda. Widzę skrzynię. Jakąś zasypaną śniegiem, ale trzeba poczekać chwilę. I się życie zregeneruje. Jak ktoś tu w ogóle ma już ten dał. O, to się przyda, to się przyda. Teraz wszystko widać. O, i tu już mi się życie zregenerowało, dlatego ja spróbuję sobie te skrzynki najpierw otworzyć. Chcę zobaczyć, co jest ciekawego w nich. Ktoś tam oswoił, ale już, dobra, już mu nie będę zabijać. To jest trochę faktycznie irytujące. I wiecie, na flet mogłem faktycznie nie zamieniać, tylko na włócznie. Się okazuje, że tu jest. Flet jest. Bardzo dobrze. Może do niego nie ulepszyłem. I dobrze, że w ogóle znalazłem to. Jak to się nazywa? Same fajne rzeczy, tylko nie mam zbytnio jak ich zdobyć. Idę po tą zamrożoną skrzynię, naprawdę. Tu już sobie stanę. Ona jest tu, czyli dokładnie w tym budynku. No tu już mi spada. To jest kominek. Wszystko pozbieram, co? Pierwszy raz otwieram taką zaśnieżoną skrzynię. Dlatego sobie zobaczymy. I co to jest? Lodowy topór. Zobaczymy, na ile hitów drzewo ścina. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A to jest tak samo przecież ścina jak ten, jak zwykły. No ej, przecież jestem. Dobra, szybko. Szybko na zwykły, szybko, szybko. Nice, już widzę następną tą. Ja już tu pomału głodny jestem też. Więc trudno. Ale coś muszę zjeść. Wszystko już zjedli, serio. Ja.
Ej, to się pewnie przyda do tego. O, o, o. Ej, to lepiej zadaje. Tu nie chodzi chyba o ścinanie drewna. Królikowi dużo zadaje, to nice. 2, 3, 4, 5. No normalnie, drzewo ścina normalnie przecież. Jest taki plus, że zadaje. To jest grane. Nie pali się serio. Siódmego dnia. Nie wiem, czy to tak powiem, to w ogóle być. To jest grane. Motory rozbiły się po całej mapie. To się bardzo przyda. Dobra skrzynia. Zobaczymy, co wypadnie z tego. Uuu, kanister z paliwem. Nice. Ej, co to? To zwykły. Aha, już zniknął. Sobie dzisiaj spróbujemy też szybciej sobie oswoić oczywiście wilczka. Nie ma oczywiście tych steków. Będzie oczywiście troszkę trudniej, ale sobie szybko ich rozwalimy. Czyli tak. Raz, dwa, trzy. Aha, do ogniska dzisiaj idą naszego. Dobra, to jedno sobie wyrzucimy, bo ja potrzebuję tylko tego. O! Dobra. To już go inaczej rozwalę. Chociaż mam broń. No właśnie. I się nie zaczyna. Ze mną. <laughs> Teraz muszę tylko wilka znaleźć, bo ja muszę znaleźć wilka, bo jak nie znajdę wilka, to nie znajdę wilka. A jak nie znajdę wilka, to nie znajdę wilka, no. To działa. Czemu teraz nie ma nigdzie wilków? Gdzie się chowacie, no. O, tu jest jeden, tu jest jeden, nice. A, bo trzeba jeszcze zagrać. Dobrze. Szybko.
Koniec. A, bo trzeba go najpierw oswoić. Zapomniałem o tym. Muszę jeszcze tak zrobić. Czyli on potrzebuje znowu to samo oczywiście. I ostatni raz. Jak? Patrzcie. Fajny. Ja zmienię nazwę. Tutaj napiszę oczywiście, jaka nazwa ma być. No właśnie, bo kultyści idą przecież. No to nie teraz, chodź, piesku. Szybko. No idź. Nie wiem, jak to się nazywasz. Wycychy. XD. Lekko. Dziwne. Szybko masz iść. Ty ich rozwalisz oczywiście. No. I za dużo. Jedno miejsce ich dam. Aby tego jeszcze nie dałem. Dobrze. Teraz mogę nazwać pieska oczywiście. Dobra, teraz go będę mógł nazwać. Tutaj napiszę. Patrzcie, tak go nazwałem, zabójca.
Zabójca kultystów. <laughs> Piesku. Akurat, że ty tak grzecznie siedzisz. Jestem jednej rzeczy ciekawy. Już widzę fortecę. A jednak jej nie widzę. Tylko tego jest. Muszę tutaj wziąć węgiel. Nic prawie nie słychać w tej grze. Aha, bo już sekundy. Nie wiem, kto mi zostawił takie rzeczy. Sekundy lecą i można otworzyć. Trochę boję. Jestem pierwszy raz. No dobra. Dobra. Jeden nie żyje. Drugi też. O kur... Takich będę mógł... Nie, no takich nie strzelę przecież. No za dużo ich jest. To ognisko jest tu. I dobra, dobra, dobra. Tu już przesadzili. Tak, procesor nie pali, to nice. Ale jest naprawdę już wypalone. O, to oni niech tu przyjdą. A ten go zaraz rozwali. Co tu można kupić? Ile ja mam w ogóle? No brawo, co zrobiłeś. Ale to akurat mój był. To był akurat mój pomysł. <laughs> Nie. Czy ja dobrze widzę? Czy ja dobrze widzę? Sowa! Nie, tylko nie to. Sowa obudziła się. Tylko trzeba ją rozwalać. Trzeba iść na polowanie, żeby szybko rozwalić tych. Tutaj są jakieś skrzynie. Bo teraz powinna być tylko sowa. Przynajmniej mi się tak wydaje. Oj. Szybko trzeba uciekać. Co ty robisz? Ja głodny jestem. Niestety muszę to zjeść. Oj, oj. Odleciała. Szybko. No to bardzo słabo. Ognisko jest prawie wypalone. No nie. Nie tak to sobie zaplanowałem. Teraz to już tylko uciekanie pozostało. Ej, to wszystko... Ej, to są oszuści. I teraz już nie wiem, co ja mogę robić sobie. Ja nawet nie wiem, w którą stronę jest ognisko. Tak. To. Coś mi się wydaje, że będzie głodny jeleń, dlatego powinnam coś zrobić. Teraz wam pokażę, tak samo jak nie oglądaliście Cebulsona, to chyba nie wiecie, co on zrobił, bo... Nie no, tutaj nie. Teraz gdzie to mogło być? Czy nie żyje? Gdzieś tu. Tutaj to ja nawet nie byłem. A.
Nie, dobra, muszę rozwalać, nie. Muszę zjeść. No i nie, przegrałem.